Co ty robisz?
Zabijam potwory.
I kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S4TNUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Wiedźmin 3 Dziki Gon. Moi drodzy, w poprzednim odcinku wybraliśmy się wraz z Fringillą na poszukiwanie słonecznego kamienia. No i zgadnijcie, tak udało nam się go zdobyć. Tak więc, moi drodzy, ale Fringilla jeszcze kombinuje tutaj gdzieś jakieś swoje plany. No zobaczymy, co tutaj się wydarzy z tym wszystkim. Ale teraz zajmijmy się wydarzeniami bieżącymi. Tak więc, moi drodzy, lecimy dalej. Jeżeli tylko ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji, moi drodzy, i uderzajcie w dzwon, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi odcinkami. A teraz zapraszam do świata Wiedźmina. Moi drodzy, w takim bądź razie musimy lecieć dalej. Co my tu mamy za zadania te pobocznych? Tu nie. Fringilla Vigo. Odbierz Fringillę z cesarskiego statku. Aha. No to nic, moi drodzy, no to trzeba się tam udać. Pod osłoną nocy podobno. Mhm. Skoro pod osłoną nocy, to jest gdzieś tu, wybrzeże Merlinów. Aha. No dobra, działamy. Zaraz zrobimy... Co to tak wrzeszczy?
Czas pogadać.
Ale jaja, ale tutaj coś zawrzeszczało. Nie wiem, czy to słyszeliście, czy nie. O, proszę, są. To znowu było coś słychać, cholera. No dobra, tutaj mamy ewidentnie... O, proszę. Ryby, nie ryby, jakieś inne pierdoły. Dadzą się, a co sobie będziemy żałować.
Tu są jakieś... A, tu są te, dobra. A my już wiemy, o co chodzi. Dobra, tutaj mieliśmy pod osłoną nocy, moi drodzy. A skoro pod osłoną nocy, to ja proponuję o, pomedytować. Tak do 23, może już się ściemni, ściemni, pewnie, że się ściemni. Dobra, wiecie co? Nie wiem, czy płynąć w pław, czy płynąć łódką. Nie. Dobra, wiecie co? Skoro tutaj tak warczy coś... Kurde, tutaj jest coś zbugowane na tych łódkach. Zrobimy tak. Ja specjalnie muszę zapisać grę, żebyśmy mogli później w razie czego powtórzyć, gdyby nas tutaj zaciukali. A żeby nie cofać się dalej niż to konieczne.
Zatopić łódkę! Strzelać!
Czekajcie, jestem... Zaraza.
Aha. Dobra, rozumiem, czyli to jednak nie o to chodziło. Do widzenia. A jak ja zejdę z łódki? Czyli jednak trzeba wpław. Zarazę. Dobra, trzeba zobaczyć, gdzie to jest jakieś ciemne miejsce, żeby móc się wynurzyć i nabrać powietrza. No dobra, powolutku, powolutku, ale jednak widzicie, łódką to my nie dopłyniemy. No i co?
Pamiętam, na Undvik pokazywali mi, jak się plecie sieci. Cóż, miło tu wrócić po latach.
Dobra, przepłyńmy na drugą stronę tej oto krypy królewskiej, królewskiej znaczy się.
Nie strzelać! To Wiedźmin! Rozkaz cesarza! Nie strzelać!
I co? Aha, i tutaj muszę wyjść, tak? To jest taka możliwość? Jest, dobra.
Wiedźmin, co za przemiła niespodzianka.
Dziękuję za ciepłe powitanie, wasza wysokość.
Byłoby inne, gdybyś przyprowadził moją córkę. Gdzie ona jest?
Blisko.
Blisko, Biały Wilku, to ty jesteś dekapitacji.
Nie strasz, nie strasz.
Jesteś bezczelny, bo sądzisz, że nie zrobię ci teraz krzywdy. I masz rację. Tyle, że to się zmieni. Nie zawsze będziesz potrzebny i nietykalny. Ale dość o tym. Nie uprzedzajmy wydarzeń. Czego chcesz?
Fringilli Vigo. Podobno obiecałeś yenefer, że ją uwolnisz. Wiem, że jesteś teraz bardzo zajętym człowiekiem. Więc mam tu list, który powinien odświeżyć ci pamięć w kwestii loży.
Nawet uprzejme prośby yenefer brzmią jak groźba. Zawsze mi się to w niej podobało. Dobrze. Niech będzie.
Naprawdę jesteś gotów im wybaczyć? Amnestia za pomoc?
Dotrzymam umowy, którą zawarłem z yenefer.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Nie muszę.
Pora już na mnie.
Pierwszy raz się zgadzamy. Straż, przyprowadzić Fringillę Vigo. Możecie jej zdjąć obrączki z Dwimerytu. Z tego, co słyszałem, nie muszę was sobie przedstawiać. Żegnam.
Fringilla, długo się nie widzieliśmy.
Mhm.
Reszta czarodziejek jest w Ginwell, przy Ard Skellig. Możemy wziąć łódź i...
Och, żygam już łodziami.
No tak, teleport pewnie.
A ja teleportami, ale niech ci będzie. Chodźmy.
No i mamy Fringillę.
Triss? A gdzie yenefer?
Niedługo wróci, a wtedy na pewno będzie chciała z tobą porozmawiać.
Nie wątpię.
Aha. Poinformuj Awalacha, że wszystko zostało przygotowane.
Oho, nie prysz się tak, mnie nie
O, tu jest.
Rozejrzeliśmy się trochę po twoim laboratorium.
przestraszysz.
Nie wątpię. A po co tam w ogóle poszliście? Nie wystarczyło mnie zapytać?
A ty byś nam wszystko opowiedział o zabawianiu się genem starszej krwi?
Nie zataiłem przed wami niczego, co mogłoby być przydatne w walce z Eredinem. A co do starszej krwi, wszyscy zdajecie sobie sprawę, że Ciri jest wyjątkowa. Ja po prostu jako jedyny wiem, jak bardzo.
A może po prostu masz na jej punkcie obsesję?
Ja?
Okej. To było ciekawe.
Tak, Geralt?
Kiedy już użyjemy kamienia słonecznego, skąd wiesz, że Eredin się nie zorientuje? Nie pomyśli chyba, że to elfy z białych okrętów nagle się za nim stęskniły.
Możemy zmienić sygnał emitowany przez kamień słoneczny, także Eredin nie rozpozna jego pochodzenia. To nie jedyny artefakt o takiej mocy.
Są inne? Świetnie. Tylko po co w takim razie musiałem biegać tam i z powrotem po całym Skellige?
Kamień słoneczny był najłatwiejszy do znalezienia. Wierz mi.
No dobra.
Byliśmy w twoim laboratorium.
Mam nadzieję, że nie narobiliście tam bałaganu.
Nie wspomniałeś, że to dzięki tobie elfy NL tak dobrze znają możliwości Ciri.
Nie wspominałem o wielu rzeczach, które w tej chwili nie mają już znaczenia.
To, że manipulowałeś genem starszej krwi, jest bez znaczenia?
Prowadziłem te badania, żeby chronić Ciri i wszystkich, w których żyłach płynie krew Lary Dorren.
Spotkaliśmy kogoś w twoim laboratorium.
Tak?
Tak, elfkę, która twierdziła, że nienawidzisz Ciri. Jak to się ma do chronienia jej za wszelką cenę?
Nijak. Chyba nie oczekujesz, że będę teraz zwierzać ci się z moich uczuć.
Kiedy spotkałeś Ciri po raz pierwszy, uwięziłeś ją.
Tłumacz się, dziadu.
Teraz ją chronisz, walcząc przeciw swoim. Niezła wolta.
Po pierwsze, nie uwięziłem jej. Sama mnie znalazła. Takie było jej przeznaczenie.
Pewnie. Przejdźmy lepiej do po drugie. Czemu jej pomagasz?
Bo jest niebezpieczna. Śmiertelnie niebezpieczna. Ty widzisz w niej człowieka, uczennicę, może nawet córkę. Ja widzę starszą krew. Siłę, która może zniszczyć świat, którą za wszelką cenę trzeba trzymać z dala od pijanego władzą Eredina. Działamy z różnych pobudek, przyznaję. Mimo to mamy wspólny cel, więc dobrze by było, gdybyś mi zaufał, albo chociaż spróbował.
Oho.
Powiedz coś więcej o tym Karantirze. Dobrze go znasz?
Czy go znam? Ja go wyhodowałem.
Chyba wychowałeś.
Nie, Geralt. Zacząłem go kształtować na długo przed tym, zanim się urodził. Całe wieki kojarzyłem w pary elfy, które przejawiały szczególne zdolności, które potrafiły manipulować czasem i przestrzenią. Efektem tych starań jest właśnie Karantir. Złote dziecko. Złote dziecko, które wyrosło na zbrodniarza.
Interesujące.
Uroczy ten wasz świat. Można się zakochać. Powiedz mi, jak wy to robicie? Gracie tu sobie na flecikach, malujecie landszafty z jednorożcem na rykowisku, stawiacie wieżyczki rzeźbione w różne esy floresy? A potem nas mordujecie? Bez mrugnięcia okiem? Bez wyrzutów sumienia? Jak?
A czy ludzie mają wyrzuty sumienia, gdy zabijają elfy Ensid, krasnoludy, driady? Jesteśmy tacy sami, bo równie gorąco wierzymy, że inni są gorsi od nas.
Oho.
Wygląda na to, że Ciri już wkrótce nie będzie potrzebowała twojej pomocy.
Ani twojej.
Zgadza się. Będzie mogła robić, co zechce. I ja ją w tym wesprę. A ty? Jesteś gotów dać jej wreszcie żyć własnym życiem?
Do niczego jej nie zmuszę, jeśli o to pytasz.
Co z Margaritą?
Udało mi się przyspieszyć proces regeneracji tkanek. Czuję się już dużo lepiej. Właściwie to im szybciej ściągniemy tu Eredina, tym lepiej, bo te twoje czarodziejki niedługo zaczną ze sobą walczyć.
Nic dziwnego, takie temperamenciki.
Znaleźliśmy kamień słoneczny.
Dar Gelbana dla Dilian z Białych Okrętów. Według legendy nigdy go nie użyła, a Gelban umarł z żalu.
My nie każemy Eredinowi czekać tak długo.
Wygląda na to, że możemy wyruszać. Z tej drogi nie będzie już odwrotu.
O, droga bez powrotu. Czekajcie chwilę.
Do zobaczenia na Undvik.
Aha, dobra, oni popłynęli beze mnie w tym momencie. Czyli ja będę musiał dostać się na Undvik, okej, tylko ja specjalnie to zrobiłem, bo nie mam pewności, czy nie mam czegoś tu pełna kolekcja kart bez śladu, ale to jest serca z kamienia. To nie, to nas nie interesuje. No dobrze, czyli jednak tak.
A, to jednak prawda, co o tobie mówią.
Dobra, moi drodzy, czyli jak musimy dotrzeć do Avallac'ha, to zdecydowanie trzeba będzie użyć tej szybkiej podróży.
I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
Gdzieś tu była ta lanca, jest tutaj ten znak, ok.
No dobra. Tak podejrzewam, że mogłaby być jakaś animacja, jak płyniemy czy coś, a tu niestety już nie ma. No to jesteśmy na Undvik, tak?
Geralt z Rivii?
A jest jakiś inny?
Nie. Stefan z dupy.
Pozwólcie za mną. Czekają na was.
Zajmiecie pozycję na klifach tu, tu i...
Dziękuję bardzo. Wiemy, jak ustawić się w kręgu.
Nawet te z nas, które chwilowo nie mają oczu.
Po prostu chcę uniknąć... O, Geralt, czekaliśmy na ciebie.
Doprawdy? Bo można odnieść wrażenie, że już zaczęliście.
Omawialiśmy tylko zagadnienia natury magicznej, które raczej by cię nie zainteresowały.
Racja, jestem tylko prostym wiedźminem.
Nie przejmuj się. Prostota też ma swój urok.
Miałbyś wyjaśnić swój plan.
Jest prosty, co nie znaczy, że prosty do wykonania. Aktywuję kamień słoneczny. Jeśli Karantir odpowie na wezwanie, po chwili Naglfar pojawi się w zatoce.
Loża powstrzyma statek przed powrotem do ich świata, a cesarska flota zablokuje ucieczkę drogą morską.
Potem siódmy pułk piechoty Imlak dokona abordażu. Pod komendą księcia Var Atre i z twoją pomocą.
A ty co będziesz robił?
Czekał w odwodzie. Jeśli coś pójdzie nie tak, zareaguję.
Jak generał rozkazujący oddziałom ze wzgórza. Będziesz dawał sygnały rogiem czy przez posłańców?
Wyborna ironia, ale czym sobie na nią zasłużyłem? Czy daję ci powody, żebyś wątpił w moje intencje?
Szanowni państwo, mniej gadania, więcej robienia. Dziewczyny, idziemy na klify.
No i wszystko w temacie.
Powodzenia.
Poszły.
Twój plan nie uwzględnia jednego istotnego elementu. Co z Ciri?
Zaczeka w bezpiecznej odległości od Naglfaru.
No dobrze.
Zgaduję, że to nie był twój pomysł.
Nie. Mój pomysł był taki, żeby płynąć z tobą.
Ale nie zgodziłem się. To zbyt duże ryzyko.
O.
Nie masz prawa jej rozkazywać.
Zabawne. Zireael powiedziała to samo, tylko znacznie głośniej. Mam takie prawo, bo tylko ja potrafię aktywować kamień. Zrobię to na moich warunkach albo wcale. Zireael uznała siłę tego argumentu.
Szantaż.
Nie wątpię, że i ty ją dostrzegasz. Zireael, przysięgasz, że zostaniesz na brzegu?
A mam jakiś wybór?
Dokąd idziesz?
Na spacer. Tego też mi nie wolno? Bo jeszcze sobie nogę złamię?
No tak, starsza krew potrafi być gorąca.
Z doświadczenia mogę powiedzieć, że stawianie Ciri zakazów mija się z celem. Koniec końców robi swoje.
Oby.
Słucham?
Nieważne.
O proszę, to czyżby jego zakaz był
Czas goni. Jeśli chcesz coś załatwić, naważyć tych swoich specyfików, zrób to teraz.
takim blefem trochę?
Potem nie będzie kiedy. Będę czekać przy łodziach razem z żołnierzami.
Dobra, wiecie co on mówi o jakichś specyfikach? Ja zobaczę, czy my w ogóle mamy do wytworzenia jakieś te specyfiki takie mocniejsze.
Jen? Co ty tu robisz?
Czekam na ciebie.
Miesza w kotle.
Coś się stało?
Jeszcze nie, ale niebawem może się stać. Możemy nie wyjść z tego cali.
O, to trzeba się pobzykać przed śmiercią, tak?
Nie po to zaszliśmy tak daleko, żeby teraz przegrać. Będzie dobrze.
Cieszę się, że jesteś takim optymistą. Posłuchaj, jak już będzie po wszystkim, jeśli przeżyjemy, chcę stąd wyjechać jak najdalej. I chcę, żebyś pojechał ze mną.
No to pojedziemy.
Dokąd?
Gdziekolwiek. Do Powis albo za góry Smocze. Może być nawet Zerrikania. Jak najdalej od polityki, intryg i tak zwanego wielkiego świata.
Ty z dala od intryg i polityki? Przecież to twój żywioł. Całe twoje życie.
Czas rozpocząć nowy.
Uwierzę, jak zobaczę. Nawet teraz tkwisz w tym po uszy.
Po to, żeby wszystko poukładać i móc się wycofać w możliwie najkorzystniejszy sposób.
I co potem? Mały domek na odludziu i sadzenie kwiatów?
Czemu nie? Jeśli właśnie o tym marzysz. Pojedziemy razem, gdzie będziemy chcieli i będziemy robić wszystko, na co najdzie nas ochota. To jak? Jedziesz ze mną?
Pewnie, że pojadę, a co sobie będę żałował?
Z tobą? Wszędzie.
Na taką odpowiedź liczyłam. Idź już, Geralt. Avallac'h czeka. Nie daj się zabić.
Taki jest plan. Oho. No dobra, porozmawiaj z Avallac'hem, gdy będziesz gotów do walki. No i tak jak mówiliśmy, trzeba zobaczyć odnośnie tej nie medytacji, alchemii. Eliksiry. I zobaczmy, czy my mamy te jakieś fajne, takie spore eliksiry. Odwary. Co to daje? Jeśli wytrzymałość się zwiększa, na ataki zużywają całą, prócz normalnych obrażeń, żywotność. Zwiększa zadawane obrażenia. Odwar z biesem. Tu mamy z różnych tych. Z Ekimy na przykład. Zadawanie obrażeń regeneruje żywotność. O, proszę. Odwar z katakana. Zwiększa szanse na obrażenia krytyczne. Ja pierdzielę, to jest fajne. O, odwar z północnicy. Ja to chcę zrobić. Przyda się. Aha. Nie, jest naprawdę tak wiele tych różnych wywarów fajnych ze starszego leszego. Na czas trwania danej walki. Łagodziciela. Upiorom zmniejsza obrażenia od ataku upiorów. Mhm. Dobra, mam ten jeden. On mi chyba, nie wiem co mi dał. Czekaj, zużywa wytrzymałość, regeneruje żywotność.
I tu mamy jeszcze zekimy, nie? Że zadawane obrażenia regenerują żywotność. Zobaczymy.
Stój!
No dobra, moi drodzy, działamy. Ci co się <laughs> kółko graniaste co zrobili? Kółko graniaste, tra la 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 la.
Barbarzyńcy.
Już myślałem, że kolejni dołączą do kółka. Bez kitu się coś dzieje. Dobra, wpieprzę się w nich, może to coś doda. Dobra, kilku...
Loir en Ard Fen!
Pierdziele, dobra, zbugowało się. Paratre. Srata tatre, dobra, co ty tu masz? Jesteś kowal?
Na przeszpiegi czy w interesach?
Jeszcze nie wiem.
Pokaż mi swój towar.
Miecz srebrny plus 30. W sumie czemu ja kupiłem, nawet nie zastanawiając się. No dobra, chcesz to kupić? Od razu posprzedaję, bo mi to gówno niepotrzebne.
Bywaj.
No dobra, miecz srebrny plus 30. Bierzemy od razu. I ten będzie można sprzedać, proszę, loten. 1035. Ciekawe, czy ty mi tyle dasz za niego.
Na przeszpiegi czy w interesach?
Pokaż mi swój towar.
No właśnie, 600 mi dajesz. No dobra, nie jest źle. O, to sobie kupię od ciebie. I to tyle.
Bywaj.
Więcej nie będę wydawał kasiory, bo mi szkoda. No i tyle w temacie.
Ard Fen!
A, bo to jest ten różowy, tak?
Esmelen Rosa.
Esmeralda, dobra. Działamy, moi drodzy. Działamy. Zobaczymy, jak to wszystko się nam potoczy. Zobaczcie, bo teraz będziemy wzywać już... Tak, gdy będziemy gotowi do walki, to wezwiemy ten dziki gon.
Dobra, moi drodzy, tak więc w tym oto momencie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie. I zapraszam was na kolejny, który pojawi się już niebawem, a jeżeli tylko ten wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji, moi drodzy, i zapraszam was na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. A teraz żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i na razie hej!